Jak przejść z poziomu 5000 zł miesięcznie dochodu do miliona złotych miesięcznie? Bardzo ważny film, bo wiele osób zadawało mi to pytanie. Ja też mam coś takiego, że jakby przeszedłem tą drogę tych 15 lat przechodzenia właśnie z 5000 zł, wtedy chyba było 3000 zł, do powyżej miliona miesięcznie, oczywiście przychodów mojej całej spółki. I teraz ciągle zadaję sobie takie pytanie, co myśmy zrobili, co ja zrobiłem, jak zmieniało mi się myślenie, co musiałem zmienić w swoim myśleniu, przekonaniach, czynnościach, które robię, w odpowiedzialności, nie wiem, w problemach, które muszę jakby rozwiązywać, w wyzwaniach, co się zmieniło w momencie, kiedy wchodziłem na te kolejne takie schody zwiększania dochodu. Więc po pierwsze bardzo ważna rzecz to jest taka, że jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy, są różne drogi do celu. Nie ma czegoś takiego, że ktoś robi tak i tak, a ty mówisz, powiedzmy, że nie da się tak zarobić pieniędzy, bo ta osoba robi tak, tak i tak. Nawet z moich obserwacji widzę, że na przykład niektóre osoby mają podobne wyniki, jest ich oczywiście niewiele na polskim rynku, ale robią wszystko troszeczkę inaczej, czyli schemat jest podobny, czyli zbierasz społeczność, tworzysz produkty cyfrowe, robisz webinary, robisz akcje, zamknięty czas na przykład na 14 dni, czyli tak zwane kampanie produkt launchowe i te osoby robią, jakby schemat jest bardzo podobny i tutaj są duże pieniądze, ale na przykład ktoś robi mniej webinarów, więcej sprzedaje mailami, ktoś inny robi rzadziej te na przykład akcje promocyjne, więc jakby dróg do osiągnięcia celu tego miliona miesięcznie jest wiele. Ja testowałem przeróżne i najlepsze, według mnie najlepsza droga to jest tworzenie własnych produktów cyfrowych. Jest super korelacja pomiędzy, jakby ten stosunek bardziej pomiędzy ilością czasu i skomplikowaniem biznesu, a ilością zarobionych pieniędzy, więc najlepiej sprawdzają się produkty cyfrowe, najlepiej kursy. My mamy też aplikacje, bo no, z racji tego, że mamy swoich programistów, to jest nam łatwiej to wszystko robić. Nie jest to takie kosztowne, ale są to najlepsze biznesy świata. No i teraz pierwszy ten poziom to jest etat, nie? Czyli pracujesz na etacie, pracujesz u kogoś, pracujesz dla kogoś i tutaj jakby dochodzisz do pewnego, czy też jesteś samozatrudniony i dochodzisz w którymś momencie do pewnego takiego szklanego sufitu. Dlaczego ludzie zarabiają tak mało, albo tak powiedzmy średnio? Jaki jest tego powód? Przeważnie tym powodem jest to, że zbyt mało, zbyt słabo w siebie wierzysz, czyli masz niską samoocenę i boisz się powiedzieć wyższe ceny. Oczywiście na początek jest to ok, jako taki początek zdobycia klientów, ale zawsze miej z tyłu głowy, że musisz ciągle pracować nad tym, żeby zwiększać cenę, żeby zwiększać ceny tego, co robisz. I to jest jakby ten sposób na to, żeby wejść na wyższy poziom. Czyli na początku, gdy zarabiasz najmniej z tych możliwych kwot, to pracujesz sam, wszystko chcesz zrobić sam i myślisz, i jakby też uważam, że to z tego wynika, że myślisz, że bogacenie się opiera się na tym, że nie będziesz wydawał pieniędzy, że będziesz bardzo taki oszczędny, nie będziesz ryzykował tych pieniędzy. I to jest właśnie ten mindset na tym poziomie tam 5, powiedzmy 5-10 tysięcy. Czyli robię wszystko sam, czyli nie wydaję, nie dzielę się pieniędzmi z innymi, zrobię wszystko sam, bo dzięki temu zaoszczędzę i Myślimy, że zaoszczędzenie to jest to, że będziemy mieli coraz więcej pieniędzy, ale jeżeli się nie dzielisz pieniędzmi z innymi, z reklamy, inni pracownicy, osoby, które Ci pomogą, no to nie możesz osiągnąć skali. Czyli wchodzisz do jakiegoś poziomu, gdzie dużo pracujesz, niewiele zarabiasz i już więcej nie zarobisz, no bo nie masz kogokolwiek, kto by Ci mógł pomóc w tym, żeby zarobić więcej. Później wchodzimy sobie na 10, powiedzmy 20 tysięcy i tutaj często jest tak, że albo zwiększasz swoje kwalifikacje, czyli Twoja godzina czasu pracy jest wyższa, drożej płatna, albo powiedzmy więcej pracujesz. Jeżeli będziesz miał produkty cyfrowe, to tutaj też wszystko robisz na ruchu organicznym, jeszcze jesteś mało znany i myślisz, że jak nie włożysz pieniędzy w reklamę, no to wtedy się wzbogacisz. Czyli ludzie, którzy już wchodzą na takie 10-20 tysięcy z produktów cyfrowych, to są osoby, które jak zostaną na tym poziomie, to dlatego, że po prostu nie mają tego myślenia w większych kategoriach. Nie zadają sobie prostego pytania, które musisz sobie, znaczy jeżeli chcesz zarabiać więcej, to musisz sobie zadawać pytanie. Ja to pytanie zadawałem sobie tak trochę przez przypadek z moimi wspólnikami na zasadzie, ok, zrobiliśmy taką kwotę, co musimy zrobić, żeby zrobić więcej? Albo ktoś robi więcej, nie różnimy się od niego za bardzo, jak on to robi, jak my to możemy wdrożyć, dlaczego on robi taki wynik, dlaczego my robimy gorszy, co musimy poprawić. Ale stale zadajesz sobie pytanie, ok, jak zrobiłem 100 tysięcy, co zrobić, żeby mieć 300 tysięcy? Bardzo często odpowiedzią było włożyć więcej pieniędzy w reklamę, stworzyć inny produkt, który będzie bardziej taki ogólny, będzie szerzej działał. Ale zadawanie sobie tego pytania powoduje, że skalujesz swój biznes. Jak ktoś zostaje na tych 10-20 tysiącach, to znaczy, że jakby doszedł do granic swojego mentalu i jakby uważa, że to wystarczy. I słowo wystarczy powoduje, że no, dochodzi do implozji, czyli zapadasz się, już się nie rozwijasz. Czyli jak dojdziesz do tego poziomu, musisz sobie zadać pytanie, jak mogę zarobić więcej? Oczywiście, może być tak, że sobie powiesz, to mi wystarcza. Jeżeli jest Ci z tym dobrze, to ok, ale jeżeli czujesz, że się nie rozwijasz, to może właśnie dlatego, że nie stawiasz sobie tych wyższych celów. Więc tutaj możesz pracować więcej, możesz wykorzystać swoje te darmowe zasięgi, żeby sprzedawać, dojść do tych 10-20 tysięcy. Kolejny poziom, 50-100 tysięcy, tutaj już będziemy musieli inwestować po pierwsze więcej pieniędzy w reklamę. Tutaj też, jeżeli dochodzisz do 50-100 tysięcy, często musisz zatrudnić więcej pracowników. I tutaj już po pierwsze jest inna odpowiedzialność i inne kompetencje. I tutaj też jest to trochę niekomfortowe dla wielu osób, no bo wejście na wyższy poziom, zatrudnianie kogoś, wydawanie pieniędzy na reklamę, inne ryzyko, to wszystko powoduje, że musisz zmieniać swój charakter, musisz jakby wchodzić w takie rzeczy, które są już dla Ciebie nieprzyjemne, bo to, że nie zarabiasz więcej, nie wchodzisz na kolejne poziomy finansowe, w większości wynika z tego, że jest to dla Ciebie to wejście wyżej jest niekomfortowe. Na przykład dla mnie wejście na jakiś poziom i teraz mógłbym wchodzić na wyższe poziomy, typu zatrudnić jeszcze więcej ludzi, ale nie mógłbym pewnie mieszkać w Hiszpanii, nie miałbym tyle wolnego czasu, musiałbym siedzieć w biurze, pilnować ludzi, wejść w taką trochę korporację i tego nie chcę. Jakby to, ile zarabiam teraz, plus mój styl życia To jest dla mnie to optimum i to mi pasuje, nie? I teraz sobie tylko po prostu to rozwijam na tym poziomie i nie chcę jakby tracić swojej wolności kosztem jeszcze większych pieniędzy. I to może być Twoja decyzja, ale zawsze musisz się pozbyć jakiegoś tego komfortu, czyli coś Ci będzie na początku bardziej bolało, uwierało, albo po prostu nie robisz tego, bo się boisz, czyli boisz się ryzykować pieniędzy, boisz się większych pieniędzy bardzo często, to też trzeba sobie przepracować. Czyli wejście na te 50-100 tysięcy już raczej musisz podnosić ceny i musisz albo zatrudniać ludzi, albo w przypadku produktów cyfrowych, kursów, szkoleń, musisz zacząć część tych pieniędzy reinwestować w reklamę, czyli pozyskiwać więcej klientów z rynku. No i wejście na poziom 500 tysięcy, milion miesięcznie, tutaj już bardzo dużo trzeba wydawać na reklamę, w tym sensie to się ma oczywiście spinać, ale tutaj już masz większą odpowiedzialność. Im więcej zarobisz, tym musisz więcej ludzi obsłużyć, więc na pewno będziesz musiał zatrudniać więcej osób, bo pamiętaj, że jakby nawet przy sprzedaży kursów, produktów cyfrowych, na którymś etapie musisz po prostu sprzedać tego więcej. Nawet jak masz wysokie ceny, no to i tak będziesz musiał ten milion zrobić dużą ilością sprzedaży. A duża ilość sprzedaży, działa to taka bardzo prosta zasada statystyki. To nie jest tak, że jak sprzedajesz więcej, to masz coraz więcej problematycznych klientów, którzy tam, nie wiem, mają jakieś rzeczy, które nie będą tobie pasowały, jakieś kwestie sporne, tylko dlatego, że to jest statystyka. I ileś statystycznie jest osób, które takie mają podejście do życia, że są niezadowolone i jakby statystycznie pojawi się więcej takich konfliktów, więc musisz wtedy zainwestować też w ochronę prawną, musisz mieć pracowników, którzy pomogą Ci obsłużyć klientów. Nawet samo wystawienie faktur już raczej sam nie dasz rady. I to jest znów kolejny dyskomfort, czyli dyskomfort związany z tym, że na przykład będziesz musiał zatrudniać ludzi, będziesz musiał komuś wydawać polecenia. Wbrew pozorom, niektórzy kochają władzę, a niektórzy nie czują się z tym dobrze, nie chcą dawać komuś poleceń, więc tutaj będziesz musiał się przełamać. To jest taki prosty przykład programisty. Jeżeli programista sam programuje, dochodzi do jakiegoś poziomu dochodów. Jeżeli chce później wyskalować ten biznes, ma dużo zleceń, ale się nie wyrabia, musi zatrudnić ludzi, czyli wchodzi już na poziom, nie tylko sam koduje, ale muszę się nauczyć pracować z ludźmi, czyli do tej pory pracował z cyframi, kodami, a tutaj ma człowieka, więc musi się nauczyć kolejnych kompetencji, a uczenie się nowych rzeczy na początku zawsze jest związane z niepowodzeniami i tym, że jest nieprzyjemnie. Jeżeli się nauczysz pływać w dyskomforcie, no to będziesz się rozwijał na kolejne poziomy. Więc tak to mniej więcej działa. Wierzę, że Ci to pomoże jakby sobie ułożyć to w głowie, te kolejne poziomy osiągania większych dochodów. I zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Jak masz jakieś pytania, napisz w komentarzu. Będzie mi miło, jak mnie zasubskrybujesz, daj łapkę w górę i do usłyszenia w kolejnym materiale.